Dziękuję.
Silvia, ¿no?
Sylwia, tak? Zgadza się. Proszę zapamiętać.
Jamás.
Obiecuję.
Chao, gracias.
Me encanta que hayas venido, pero casi no me encuentras.
Złapałeś mnie na wylocie. Idę właśnie do Milagros.
Iba saliendo de Milagros.
Es que me gusta sorprenderte, pues.
Lubię robić niespodzianki.
Cuando vivamos juntos.
Jak zamieszkamy razem, więc się nie wycofujesz?
Mm, eso quiere decir que no te has echado para atrás.
Eso ya está decidido.
Klamka zapadła.
Solamente hay que ponerle fecha.
Trzeba tylko ustalić termin.
¿Que fuera una boda?
Jak gdyby chodziło o ślub?
En cierta forma lo es, ¿no? No sé.
To coś w rodzaju ślubu.
Por mí que sea lo antes posible.
Chciałbym jak najszybciej.
Por mí también.
Ja też.
¿Eh?
Pero, ¿dónde vamos a vivir?
Tylko gdzie zamieszkamy?
Mm, yo vivo en un lugar muy pequeño en realidad.
Moje mieszkanie się nie nadaje.
Para mí está bien porque yo solamente voy a dormir.
Praktycznie tylko tam nocuję.
Pero para ti no es un sitio apropiado.
Wiesz, może spróbujmy tutaj.
¿Sabes qué creo?
Carlota mogłaby zająć inny pokój.
En principio, ¿no? Carlota podría tomar otro de los cuartos, ¿tú no crees?
Sí, pero es que no hay cuartos libres.
Co ty na to? Nie ma już wolnych pokoi.
Ah, no te preocupes.
Ale nie przejmuj się, jakoś to rozwiążemy.
Ya lo arreglaré. Ahora que se saben que vamos a ser muy felices.
Najważniejsze, żebyśmy byli szczęśliwi.
<laughs> Claro que sí.
Jasne.
<laughs> Oye, ¿quieres que te lleve a Milagro?
Podrzucić cię do Milagros? Tak.
Vamos.
No to chodźmy.
Da gusto verla caminar, señora Milagros.
Sama radość patrzeć, jak pani chodzi.
¿Quién diría que hasta hace poco nomás usted era?
Kto by pomyślał, że jeszcze do niedawna pani kulała.
Eso es muy bueno porque usted tiene un marido muy guapo.
Dobrze się stało, bo z takim przystojnym mężem niejedna by chciała być na pani miejscu.
¿Cuántas mujeres darían lo que sea por estar en su lugar?
Gracias, Teodoro.
Dziękuję, Teodoro.
¿Tú dirás? ¿Es esa cosa personal que quieres decirme?
Cóż to za osobista sprawa?
Quiero saber por qué me agredes.
Chcę wiedzieć, dlaczego jesteś wobec mnie taka napastliwa.
No creo haber hecho nada contra ti para que seas así conmigo.
Nie zrobiłam ci nic złego.
¿Piensas que soy agresiva contigo?
Uważasz, że okazuję ci agresję?
No lo niegues.
Nie zaprzeczaj.
¿Tienes algo contra mí?
Masz coś do mnie?
Bueno, es cierto que he sido desagradable contigo, pero no es porque tenga algo en tu contra.
Zgoda, byłam dla ciebie niemiła, ale to nie znaczy, że mam coś do ciebie.
Entonces, son celos nada más.
Tylko to zwykła zazdrość.
Celos.
Jak to? Ja nawet nie znam twojego męża.
Pero si ni siquiera conozco a tu marido, celos de José Antonio.
Chodzi o José Antonia. Czyżbyś ty i on...
¿Acaso tú y él, desgraciadamente no?
Niestety nie.
Él solo tiene ojos para ti.
On nie widzi innej poza tobą.
¿No te has dado cuenta que
Nie wiesz, że wpadłaś mu w oko?
¿Cómo puedes decir eso?
Skąd wiesz?
Porque lo conozco muy bien.
Bo go dobrze znam.
Ya te lo había dicho antes, ¿no?
Mówiłam ci już wcześniej, ale nie chciałaś mi wierzyć.
No quisiste creerme.
Teraz sprawa jest ewidentna.
Pues ahora es todo clarísimo. No has visto cómo te mira, cómo te halaga, cómo confía en ti.
Nie widzisz, jak on na ciebie patrzy, jak ci schlebia, jakim darzy cię zaufaniem?
Está loco por ti también. Pues aunque así sea, yo no acostumbro meterme con hombres y menos si son mis jefes.
Szaleje za tobą. Nawet jeśli, to nie mam w zwyczaju zadawać się z żonatymi, zwłaszcza szefami.
Siempre hay una primera vez para todo.
Kiedyś musi być ten pierwszy raz.
¿Acaso José Antonio no parece un hombre súper atractivo?
Nie uważasz go za super atrakcyjnego faceta?
Eso no es lo que importa.
To najmniej ważne. Nigdy bym nie rozbiła małżeństwa, szczególnie tak szczęśliwego jak jego.
Jamás destruiría un matrimonio, y menos si es tan feliz como el de él y Milagros. Realmente no has entendido nada.
Słowo daję, nic do ciebie nie dotarło.
Pensé que luego de trabajar tantos días acá ya te habías dado cuenta.
Myślałam, że pracując tu nie od dziś, masz już swój pogląd. Milagros to wiedźma najgorszego kalibru.
Milagros es una bruja de la peor especie.
Ay, qué bueno que hayas venido.
Fajnie, że przyszłaś.
¿Cómo estás?
Jak się czujesz?
Bien, ¿y cómo andan por allá en la pensión?
Dobrze. A co tam u was?
¿Qué te pasó?
Co ci?
Nada.
Nic.
Solo un mareíto.
Mały zawrót głowy, ale już jest dobrze.
Pero estoy bien. ¿Un mareíto?
Zawrót głowy?
Mm, ¿estarás embarazada?
A może ty jesteś w ciąży?
No.
Nie.
Bueno, he tenido tres días de retraso, pero me imagino que se debe a la operación.
Mam trzy dni opóźnienia, ale to pewnie przez tę operację.
Una cosa no tiene que ver con la otra.
Sama piernik do wiatraka.
Además, si la alimentación es más regular que el reloj.
Zawsze funkcjonowałaś jak szwajcarski zegarek.
<laughs> No, no lo creo.
E tam.
Seguramente por los nervios.
Te nerwy przed operacją musiały mnie rozregulować.
Ay, eso fue hace dos semanas.
Przecież minęły już dwa tygodnie. Moim zdaniem szykuj się na wizytę bociana.
Claro, para mí. ¡Cigüeña! ¿Quieres que enamore la No, ¿cómo se te ocurre?
Kochaliście się w szpitalu? Coś ty.
Lo hicimos antes, después del matrimonio civil.
Jeszcze przedtem, po ślubie cywilnym.
Entonces, para mí que esos días fue que quedaste embarazada.
To musiało się wtedy stać.
¿Tú crees?
Tak sądzisz?
Ay, no, no. ¿Y por qué no?
Niemożliwe. Dlaczego?
¿Por qué no? Ay, ¿cómo que no? ¿Acaso? Señora Milagros. Gracias. ¿Aló? Ay, hola, José Antonio, mi amor, ¿cómo estás?
José Antonio, cześć kochanie.
Sí, bien, aquí estoy con Mariana.
Jest u mnie właśnie Mariana.
Uh-huh. ¿Y para eso me llamas?
I tylko po to dzwonisz?
Ay, tan lindo. Sí, yo también te quiero mucho, mi amor.
Ja też cię bardzo kocham.
Sí, te extraño.
I tęsknię.
Bueno, te mando un beso.
Przesyłam ci całusa.
Chao. Ñu, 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 ñu. ¿Qué pasa? No lo puedo creer, Fernanda.
Nie wierzę.
He visto Milagros y me parece una chica muy buena y muy dulce.
Milagros robi jak najlepsze wrażenie.
Lo mismo pensamos en mi casa cuando la conocimos.
I na nas zrobiła na początku, ale to tylko fasada.
Pero eso es solamente una fachada. Te lo dice alguien que vive bajo el mismo techo que ella.
Wiem, bo mieszkam z nią pod jednym dachem.
Me parece increíble.
Jakoś trudno mi uwierzyć. To cyniczna karierowiczka.
Milagros es una cínica y una egoísta, solamente le importa la plata.
Dba tylko o pieniądze.
No.
Nie wierzę.
Si fuese así, José Antonio no se hubiese fijado en ella.
José Antonio nie zainteresowałby się taką.
Ella hace lo que le da la gana con José Antonio.
Okręciła go sobie wokół małego palca.
Solamente lo tiene para que administre su herencia y nada más.
Pasuje jej do zarządzania majątkiem.
Es una mosquita muerta.
Hipokrytka.
No me extrañaría que tenga un amante por ahí.
Wcale mnie nie zdziwiło, że ma kochanka.
Milagros.
Milagros?
Tú puedes salvarlo, Sandra.
Ty go możesz uratować.
José Antonio está interesado en ti.
Podobasz mu się.
Él necesita a alguien que lo ayude a abrir los ojos.
Mogłabyś otworzyć mu oczy.
¿Qué quieres decir?
Co masz na myśli?
Tienes que decirle que estás enamorada de él.
Powiedz mu, że się w nim zakochałaś.
Estaría salvando a Milagros. Por favor, Fernanda, yo te puedo ayudar.
Wybaw go od niej. Opanuj się. Mogę ci pomóc.
Hace tiempo que se ha fijado en ti.
Już dawno mu wpadłaś w oko.
Solo necesita que le des una señal.
Potrzebna mu tylko zachęta.
Está esperando una señal de tu parte.
On jest z natury bardzo nieśmiały.
Que él es muy tímido.
Potrafisz mu dać do zrozumienia?
Sabes las señales, ¿no? Ya basta, Fernanda, por favor.
Przestań wreszcie.
Ahora ya no quiero escuchar.
Nie chcę już tego słuchać.
Con esa actitud de avestruz no vas a llegar a ningún sitio, Sandrita.
Ze swoją postawą strusia daleko nie zajdziesz.
Dije que ya fue suficiente.
Powiedziałam dość tego.
Kretynka.
Gracias.
Dziękuję.
Oye, Mili, te hice una prueba de embarazo.
A może zrób test ciążowy.
Yo te acompaño.
Pójdę z tobą.
¿De verdad tú crees que...?
Naprawdę sądzisz, że...
Ay, ¿por qué no?
A miałabyś coś przeciwko dziecku?
¿Acaso no te gusta la idea? Sí. Me encanta la idea, pero...
Byłabym zachwycona, ale...
No sé, también me da como miedo, me da angustia.
Jednocześnie czuję coś w rodzaju strachu.
Mm, razón de más para salir de dudas.
Więc trzeba rozwiać wątpliwości.
Vamos, Mili, yo te acompaño.
Chodź.
Da, ven. Vamos, vamos, vamos. Manja, qué monstruo.
O kurczę, ale odlot. Słucham?
Que qué lindo.
Czyli bardzo ładnie.
No, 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 lindo no. Monstruo.
Nieładnie, raczej transcendentalnie i ekstatycznie.
O sea, trascendente, notable, extático. Ahí debería de poner una obra.
Tutaj by się przydała agora w stylu antycznej Grecji.
Tipo arquitectura griega, un lugar para conversar, para hacer performance.
Miejsce dyskusji i performansów.
Si tienen los diálogos de Platón por ahí, pues...
Jeśli ma pan gdzieś pod ręką dialogi Platona, to na pewno są, ale dajmy mu teraz popracować.
Estoy seguro que los debe tener, pero mejor dejamos trabajar. Un ágora. Eso está interesante, ¿eh?
Agora, mówisz? Interesujące.
Ay, yo tengo miles de ideas, sobre todo en cosas de naturaleza.
Mam tysiące pomysłów.
Yo sé que tienes un montón de ideas, pero vamos a dar una vuelta.
Zwłaszcza w dziedzinie natury. Wiem, ale chodźmy się teraz przejść.
¿No quieres ir a dar una vuelta?
Ah, sí, quería ir a la playa.
Nad morze?
¿A la playa? ¿Con este clima?
Przy tej pogodzie?
Claro, para ver el infinito, relajarme.
Tak, poobcować z nieskończonością.
Chao, pa.
Chao.
Chao, chao, que se diviertan.
Miłego spaceru.
Ya te dije que no sé dónde está ni a qué hora regresa.
Mówię przecież, nie wiem, gdzie jest, ani o której wróci.
Hace tiempo que Melissa dejó de darme explicaciones.
Melissa już dawno przestała mi się opowiadać.
¿Para qué quieres hablar con él?
O czym chcesz z nią rozmawiać?
Porque estoy preocupado, Raquel.
Martwię się o nią. Cała ta sytuacja z Sebastianem pogorszyła jeszcze sprawę.
Toda esta situación con Sebastián ha confundido todavía más.
Yo te lo advertí.
Ostrzegałam cię, że nic dobrego nie wynika ze związków z De la Torre.
Nada bueno sale de relacionarse con los de la Torre.
No lo digo por eso, sino por los métodos que usamos para separarlos.
Nie kwestionuję tego. Ale do jakich metod się uciekasz?
Todo esto ha malogrado mi relación con ella y ella no tiene por qué sufrir por esto.
Popsułem sobie układy z nią. Dziewczyna niepotrzebnie przeżywa.
No teníamos alternativa, José Antonio.
Nie mieliśmy innego wyjścia, dobrze wiesz.
Tú lo sabes.
Melissa jest w niezłej formie.
Melissa está muy bien. A su estilo, claro.
Jak na siebie oczywiście. Co masz na myśli?
¿Qué quieres decir con eso?
Está saliendo a divertir más que antes.
Wychodzi z domu się rozerwać. Częściej niż zwykle.
Creo que le hemos hecho un bien.
Myślę, że wyświadczyliśmy jej przysługę.
Deberías estar aliviado.
Niepotrzebnie się martwisz.
Melissa está muy bien.
Melissa ma się świetnie.
Con calma. Acabo de servirte.
Przyhamuj, dopiero ci nalałem.
Tengo sed.
Chce mi się pić.
Para la sed están los refrescos.
Mamy napoje orzeźwiające.
Te pido consejos acaso.
Czy ja cię prosiłam o radę?
Jamás doy un consejo.
Nigdy nie udzielam rad nieproszonych.
Es solo que me parece un poco temprano para conversar con algo tan fuerte.
Ale to wczesna pora na wysokoprocentowe trunki.
Además, estando solo.
Zwłaszcza, że jesteś sama.
Estoy esperando un amigo.
Czekam na kogoś.
¿Sí? ¿Cómo te fue?
Jak ci poszło?
Buenas.
Deja el misterio, Héctor.
Nie bądź taki tajemniczy.
¿Cómo te fue?
Jak było? Doskonale.
Excelente. Vengo de acostarme nada más y nada menos que con la gran dama de sociedad.
Przespałem się właśnie z damą z doborowego towarzystwa. Czy może raczej z ex-damą.
O debería decir, ex gran dama.
Z Lukrecją.
Lucrecia.
Lucrecia de la Torre y no sé qué más hierba.
Lukrecją de la Torre we własnej osobie.
Raquel me lo contó por teléfono, pero nunca pensé que Lucrecia fuera a aceptar una cosa así.
Raquel wspomniała przez telefon, ale nie sądziłem, że Lukrecja pójdzie na coś takiego.
Claro que aceptó.
Poszła na całość.
Hicimos de todo. Fue sublime.
Było bosko.
Lucrecia. Pero si ella es, no sé, rígida.
Na mnie ona robi wrażenie oziębłej.
No, no para el dinero, José Antonio.
Nie tam, gdzie chodzi o forsę.
Bueno, como recordarás, ella no tiene con qué pagar la impugnación del testamento.
Chyba wiesz, że brak jej środków na podważenie testamentu.
La supuesta impugnación.
Zakładając, żeby do takowego doszło, więc przystała na ofertę, jaką jej złożył Hektor.
Y ella aceptó el trato que Héctor le propuso. Sexo por asesoría legal.
Seks w zamian za obsługę prawną.
Se hizo la difícil al principio, pero terminó aceptando.
Na początku stawiała opór, ale w końcu się złamała.
Parecía muy desesperada.
Robiła wrażenie zdesperowanej?